Siemanko przyjaciele, wlatujemy się do lasu, zobaczymy, co pokażą nam tamte tereny. Tam nie byłem jeszcze w lesie. Mam nadzieję, że coś ciekawego wpadnie. Serdeczne pozdro dla Ciebie, Zbirze, dla pani Kasi, która jest również u mnie na kanale, pani archeolog. Dziękuję bardzo za subskrypcję. Również pozdro dla wszystkich poszukiwaczy. Nie będę wszystkich wymieniał, bo zeszłoby to z pół dnia. Dobra, nie przedłużam dalej. Lecimy, widzimy się przy pierwszym fancie. Piona. I tak, kochani, przy samej drodze machałem wykrywaczem. Jak zwykle mamy łuseczkę. Moim zdaniem jest to z Mausera. I co, lecimy dalej. Ogólnie w tych terenach przychodziły bitwy. Pierwsza, druga wojna. Przychodziły również wojska francuskie. I co, szukamy pozostałości po żołnierzach. Jak na razie militarka tam wpada. Widzieliście w ostatnich odcinkach dużo łusek, różnych tam rzeczy. No i co, lecimy dalej. No i zobaczcie, tutaj łuski wychodzą jak grzyby po deszczu. Kolejny mauzerek. Szukam dalej, może coś będzie więcej poza łuskami. Muszę ten teren przejść tutaj dookoła. Czyli są ślady jakichś bitew. I co? Szukamy dalej. No i tak, to jest ta dziura, co wyszły te łuski. Zobaczcie, kolejna łuseczka. Czyli mamy ślad jakichś walk. Szukamy ten teren, zobaczymy, co jeszcze fajnego wpadnie. Na razie łusek już wam nie będę nagrywał, bo z tego co czuję, to będzie ich tutaj masę. Tak jak w ostatnim jednym miejscu. No i co, szukamy dalej, zobaczymy, co jeszcze fajnego wleci. Zobaczcie, kochani, odtąd dotąd praktycznie pół metra na pół metra. Tyle wyskoczyło łuseczek, Mauser i są cały czas sygnały. Czyli jakiś żołnierz musiał tu przykucnąć i ładował. Tylko teraz nie wiemy, czy ładował prosto, czy ładował w przeciwną stronę. Na razie stąd się nie ruszam, będę tutaj szukał, bo jak widać coś się działo. Lecimy dalej. Taka dziura, kolejna z małych łusek.
I to jest na obrębie tej całej linii, więc tak mi się wydaje, historia byłaby ciekawa. Możliwe, że gdzieś tutaj, tu jest droga, gdzieś żołnierze kucali i oddawali w tamtą stronę strzały. Co, lecimy dalej, zobaczymy, co jeszcze wleci. Jak na razie z pół kilo łusek już mam. <laughs> Tragedia. No ale fajnie, szukamy dalej. No i tak, kochani, taka dziura z jakieś 10 cm. Wyskoczyło coś takiego. No, jakiś kawałek złomu, ale od czegoś to na pewno służyło. I co, szukamy dalej. Ja lecę taką starą drogą teraz. Zobaczymy, co tu jeszcze fajnego wpadnie. Mam nadzieję, że coś ciekawego znajdziemy. I tak, kolejny, słuchajcie, znajdka. Jest to chyba od jakiejś małej łyżki, ale wiecie co? Nie wiem, czy to nie jest sreberko. Zobaczcie, jak to się świeci. Nie mam teraz jak tego obrócić. Dobra, szukam dalej. Potem to w domu obczyszczę i napiszę wam na story, co to dokładnie było, ale wydaje mi się, że jest to jakieś sreberko z łyżki posrebrzanej, może srebrnej łyżki, malutkiej łyżeczki. Dobra, lecimy dalej. Kawałek, słuchajcie, jakiegoś nożyka. Łamany. No tak mi się wydaje, że to jest jakiś nożyk. Jest to zaokrąglone. Tu jest takie ostrze, już też skorygowane. Dobra, szukamy dalej. Lecę tą starą drogą. Zobaczymy, co tam jeszcze nam pokaże. No i tak, taka dziura, słuchajcie, coś takiego wyskoczyło. <laughs> Wygląda to jak jakaś strzała. Nie wiem, co to w ogóle jest. Ale to strzelamy na GPS-a i lecimy dalej. Tak to się prezentuje. Pogoda tragiczna, słuchajcie, zaczął deszcz padać. Katastrofa. No ale ja się nie poddaję, latam dalej. I teraz coś takiego. Potem na podsumowaniu lekko oczyścimy i wam pokażę. A ja lecę dalej w tamtą stronę. Tak, przyjaciele, wleciało kawałek podkowy. Jak widać. No i co, szukamy dalej. Pogoda jest tragiczna, słuchajcie. Deszcz leje, jak widać. No ale co, ja się nie poddaję. Wróciłem na tereny, gdzie są te stare okopy. Już przeszukane przeze mnie. Ale jeszcze tu pomacham wykrywką, polecę jeszcze w inne miejsce. Mam nadzieję, że deszcz przestanie padać. A teraz kawałek podkowy. Na szczęście. Lecimy dalej.
No i tak, kochani. Coś takiego nam wyskoczyło. To jest jakiegoś guzika 100%, ale już strasznie zniszczone. A ja szukam przy takim bunkrze. Już tu kiedyś byłem. Dużo łusek tu wlatywało. Dużo mauserów. Chodzi o łuski z mausera. No i co, szukamy tu jeszcze trochę. Idę tam w górę. W górę lasu, w głąb. Zobaczymy, co tam jeszcze powylatuje. I tak, kochani, tu się znajduje ten niemiecki bunkier. Przejdziemy kawałek, wam pokażę. Powiem wam, że przed chwilą mi sarna przeleciała praktycznie koło głowy. Się strasznie wystraszyłem. Makabra, nie? No ale co? Tak to jest. Nie chcę tam dalej schodzić. Tu jest wejście, słuchajcie. A może kawałek wejdziemy. Przejdziemy ten bunkier. Teraz z tego bunkru zrobione są jakieś ścieki, no niestety. No ale coś tu było. Dobra, ja lecę dalej. Zobaczymy, co tam jeszcze się znajduje. Tam są fajne pola, <laughs> jest sodlina koni, taka pani tam mieszka. Powiedziała do mnie, że mogę sobie bez żadnego problemu wlecieć na jej pola. No ale jest na razie jeszcze trochę za zimno. Poczekamy, jak się trochę ochłodzi. Będzie troszkę cieplej, znaczy się. I wtedy będziemy szukać. A ja kieruję się dalej. Zobaczcie jeszcze ten teren tutaj. Pokażę wam przy okazji, jak już nagrywam. Zobaczcie, są tu takie rowy. No i tam chętnie bym jeszcze poszukał, ale no już jest godzina 16, już dzisiaj tam nie wlecę. Przy kolejnym odcinku wpadamy i trzepiemy ten teren. Dobra, ja lecę tam w górę. Zobaczymy, co jeszcze wleci. No i tak, przyjaciele, dziura. Coś takiego. Powiedzcie mi, od czego to jest, bo wiem, już kiedyś znalazłem podobną rzecz. Nawet chyba z 6 sztuk w jednym miejscu. Nie wiem, od czego to może być. Tak się prezentuje to. Dobra, szukamy dalej. Zobaczymy, co jeszcze wpadnie. Mam nadzieję, że coś wleci. A jutro lecimy na pole, na pozwolenie kolegi i będziemy jutro orać pole. Dzisiaj taki spontaniczny wypadzik. Lecimy dalej. I tak, przyjaciele, kolejne takie dziadostwo. I to się wszystko znajduje przy bunkrach. Tutaj jest taki bunkier, ja wam go w ostatnim odcinku pokazywałem. Przedostatnim. Pełno tego, nie wiem, co to może być.
Tu jakieś, nie wiem, jakby to było. Nie mam pojęcia, od czego to jest. Dobra, lecę dalej. Zobaczymy, czy coś jeszcze wleci. To był taki ogólnie spontan dzisiaj. Nieplanowane. Nieplanowane najlepsze. Czasami fanty wpadają lepsze, czasami gorsze. Trudno, liczy się wypad i chęci. Lecimy dalej. Tak, kochani, środek lasu. Słuchajcie, wleciało mi wiadro. W tym wiadrze kolejne jakieś gumowe wiadro. A w środku tych wiader, w ogóle zobaczcie tu. Swoje lata musi mieć. I to jakiś pewnie przedwojenny. Zobaczcie, jak ono wygląda. Makabra, trzeba tu kopać. Ale to już nie dziś. A co najciekawsze w tym wszystkim? Co było w tym wiadrze? Tu coś takiego. Patrzcie, i kubek. Patrzcie, jaki gruby, jakie grube szkło. W środku jakiś zdobiony. I bity. Są na nim jakieś oznaczenia. Powiem wam, że tu trochę pokopię. Zobaczymy, co tu jeszcze wpadnie, ale to już nie dziś. Jeszcze chwilę tu pomacham wykrywką. Jeżeli coś będzie fajnego, to od razu się włączę, ale no, ciekawostka jest. Po co komu było zakopywać wiadro z kubkiem po środku lasu? Tym bardziej przy tych okopach. Dobra, lecimy dalej. I tak, przyjaciele, jak widać, jest godzina już około 17. Pospędziłem w lesie raptem dwie chyba godziny. Taki spontan. Słuchajcie, pokażę wam, co wleciało. Zobaczcie, ile łusek. 2, 2, 4, 6, 8, 9, 17 łusek, słuchajcie, z mauzerka. Monetka współczesna, 10 centów. To nie wiem, co to jest, jakieś bicie, może z jakiegoś buta. Nie mam pojęcia, z czego to jest. Dość głęboko. Kawałek, mi się to wydaje, że to jest kawałek tej całej odnoża. Kawałek podkowy. To, co nazywałem sreberkiem, jest to zwykły badziew, no niestety. Dwa takie fanty. Nie wiem, od czego to służyło. Nie mam zielonego pojęcia. Takie coś. Nie wiem, z czego to jest. Dość ciekawe, dość stare.
No i kawałek noża. A skąd wiem, że to nóż po tym tutaj, po tym zaokrągleniu. No i ten badziew. Niestety to nie sreberko, jakiś kawałek czegoś. No i tak, słuchajcie. Kolejny wypadzik jutro robię na polu. Za niedługo będą filmy z Polski. Będą kręcone filmy w Polsce, bo zamierzam jechać do Polski. No i co, jak widzicie, z militarki wychodzi militarki masa. Łuski i nie łuski. Zobaczymy, co będzie przy kolejnych wypadach. Mam nadzieję, że się trafi. Może jakiś mauzerek, może jakiś bagnet. <laughs> Chciałbym. No i tak. Ciemno. No i jeszcze widzieliście, jeszcze wpadły te wiadra i ten kubek. Fajna znajdka. Mam tu w plecaku ten kubek, zabrałem przez to bicie. Nie będę go teraz wyciągał. Dobra, kochani, dzięki za oglądanie. Widzimy się przy kolejnych odcinkach. Odcineczek na pewno wpadnie w piątek. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, piona.